Witam Was bardzo serdecznie na kanale zamu kropka p l. E, dziękujemy, że jesteście z nami. Dzięki za poprzedni film, za tak duże wyświetlanie. Ważne to dla nas jest, żebyście subskrybowali, lajkowali, dodawali komentarze, zadawali pytania. E, trochę tak się nerwowo ruszam, bo gryzą komary. E, jest w tym momencie strasznie. E, ale zaprezentuję Wam dzisiaj podkaszarkę akumulatorową do trawy. Zrobimy unboxing. Powiemy, dlaczego warto taką rzecz mieć. Jest to rzecz bardzo mobilna. Zaprezentujemy jej funkcję i zapraszam do oglądania. No to jak widzicie, zaczynamy nasz unboxing. Podkaszarka akumulatorowa firmy Worcraft. Samo to, że jest akumulatorowa, jest bardzo dobrym udogodnieniem. Wiem, że już o tym mówiłem, ale polecam tego rodzaju sprzęty. Co my tu mamy? Ładowareczka. Mamy tu bateryjkę dwudziestowoltową, dwa tysiące miliamperogodzin. Ehm, tu mamy wymienne głowice do trzech milimetrów linki. Naszą podkaszareczkę, osłonę, no i oczywiście instrukcję obsługi. Eee, będą nam potrzebne jakieś narzędzia typu tam śrubokręt, żeby założyć sobie, poskładać ją do kupy. No i teraz po kolei Wam pokażę, jak to zrobić. E, jak widzicie, oryginalnie są założone plastikowe ostrza, którymi też można oczywiście ciąć. My zaczniemy od założenia osłony. W sumie takiej chyba najważniejszej dla bezpieczeństwa części. Tu mamy śrubkę, którą wstępnie trzeba wykręcić, bo nie będziemy mogli włożyć naszego, naszej osłony. O. I teraz nie wiem, czy to widać, ale jak zobaczycie, wszystkie jakby elementy do siebie pasują. Jest to naprawdę banalnie proste. O, wciskamy i mamy z powrotem otworek na naszą śrubkę. Dokręcamy i cała filozofia. Jeszcze tu pokażę, nie wiem, czy widać, tu się wpasowują zatrzaski. Teraz założymy nasz uchwyt pomocniczy. E, tu jak widzicie jest schowek na ostrza wymienne.
Naciskamy obydwa przyciski. Pyk. I mamy już nasz uchwyt. Jakby nachylenie też zmieniamy właśnie poprzez to, że dopasowujemy sobie w odpowiedniej tam dla siebie pozycji po prostu. Jak widzicie, w tym miejscu mamy regulację słupa. To jest potrzebne do tego po prostu, żeby sobie ustawić ją na taką, na taki wymiar pod siebie, żeby się nie schylać i tak dalej. Jak sobie już ustawimy, wydłużymy, skręcamy to z powrotem. Później ustawiamy sobie nachylenie głowicy. Tu widzicie. No, każdy pod siebie, to tego się nie da jakoś tak ustawić, wiecie, automatycznie. Każdy musi to zrobić pod siebie, to jest banalnie proste. No i blokadka, która jest po to, żebyśmy nie wjechali w jakiś kamień czy drzewo i nie stracili zaraz ostrzy. Oryginalnie zaraz po wyjęciu z pudełka macie założone takie ostrza plastikowe. Widzicie, wymiana takiego ostrza jest banalnie prosta. Pyk i gotowe. Tu jeszcze nie wspominałem wcześniej, jest nożyk. On obcina po prostu nadmiar linki, gdybyśmy mieli założoną już głowicę z linką. Teraz pokażę Wam, jak wymienić głowicę na głowicę żyłkową z tych ostrzy. Po prostu odkręcamy śrubkę, zdejmujemy naszą głowicę. Śrubka z powrotem, żeby nie zginęła. Tu mamy naszą głowicę żyłkową. Żyłka jest w środku. O, też co ważne, macie tu w otworze tak e, specjalnie porobione, że się nie da po pomylić. Mm. Dokręcamy. Ważne, już o tym mówiłem wcześniej, w poprzednim filmiku, że przy wymianie, przy kupnie, przy zakupie jakiejś innej głowicy, żeby koniecznie sprawdzić, czy będą pasowały uchwyty. Mamy założoną podstawkę tej głowicy, naszą żyłkę. E, możecie zobaczyć mechanizm do odblokowywania linki. Teraz wyciągamy sobie troszkę linki, wkładamy w otwór.
O. O, ważne, żeby była w środku, żeby się nie zblokowała nigdzie. Zakładamy naszą obudowę. O. I spójrzcie. Naciskamy tutaj, jak chcemy przedłużyć sobie linkę. Pyk, pyk i ona się wyciąga. A teraz najtrudniejsza część w naszej zabawie, czyli montaż tej oto baterii. I już. <laughs> Widzicie, tu jest tylko przycisk, odpinamy. Banalnie proste. E, o czym warto wspomnieć? E, producent daje nam tutaj baterię, która ma dwa tysiące miliamperogodzin. Są takie w sklepie naszym, które mają cztery tysiące miliamperogodzin i jak najbardziej warto je kupić dla dłuższego użytkowania, mniejszej ilości ładowań. Tu mamy nasz współczynnik naładowania baterii. Możemy sobie sprawdzić. Jedna taka świecąca się diodka to jest mniej więcej dwadzieścia pięć procent naładowania baterii. Mamy cztery, jak łatwo policzyć. Pewnie po takim całym cyklu pracy w ogródku czy gdzieś tam on może być troszkę ciepły. Nie należy wtedy go ładować. Trzeba go odłożyć na chwilkę, poczekać, żeby on sobie ostygł. Z dwóch powodów. Po pierwsze, że ładowarka może nie chcieć wtedy ładować. Po drugie, tak jest napisane w instrukcji. I jeszcze trzeci powód jest taki, że to przedłuży po prostu żywotność baterii. Tak samo jak w smartfonach. Także e, stosujcie się do instrukcji, bo dzięki temu nie stracicie gwarancji i będziecie się dłużej cieszyć swoim sprzętem. Dzięki, że byliście z nami. Jak widzicie, maszyna jest cichutka, bardzo mobilna, e, łatwa w obsłudze. E, bądźcie z nami, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No a my zapraszamy na kolejną naszą produkcję. Do zobaczenia.